Konsultacje społeczne z mieszkańcami Tomaszowa odbyły się z inicjatywy Marcina Witki, posła na Sejm Rzeczpospolitej, w jego biurze przy ulicy Świętego Antoniego. W spotkaniu uczestniczyli też tomaszowscy radni, członkowie PiSu. Omawiano strefę płatnego parkowania na drogach publicznych w Tomaszowie oraz wysokość opłat i sposób ich pobierania.
Mieszkańcy Tomaszowa to mieszkańcy niezbyt bogaci i każde obciążenie podatkowe to dla nich bardzo często trudny wydatek, czasami niemożliwy wydatek. Dlatego warto było się spotkać, aby usłyszeć głos mieszkańców na temat tego pomysłu, który przygotowany został przez pana prezydenta. Padały ze strony uczestników spotkania rozmaite argumenty. Momentami dyskusja była bardzo gorąca. To niezmiernie mnie cieszy. Są głosy w Tomaszowie takie, które mówią o tym, że potrzebne jest uregulowanie parkowania w centrum miasta, argumentując to w ten sposób, że czasami bardzo trudno znaleźć miejsce parkingowe w okolicach Urzędu Miasta czy Starostwa Powiatowego, instytucji państwowych takich jak ZUS czy Urząd Skarbowy. Natomiast absolutnie wyrażają zdecydowany sprzeciw, jeśli chodzi o kwoty za parkowanie, szczególnie jeśli chodzi o kwoty abonamentowe, które no niestety mogą stanowić bardzo duży wydatek dla mieszkańca, który no, z różnych powodów musi zaparkować blisko. To były jak gdyby pierwsze konsultacje. Mam nadzieję, że takie konsultacje społeczne będą odbywały się przy okazji każdej następnej sprawy dotyczącej bezpośrednio mieszkańców miasta. Jednocześnie chciałbym też poinformować Państwa o tym, że radni Prawa i Sprawiedliwości są do Państwa dyspozycji w każdy ostatni poniedziałek miesiąca o godzinie 18 w Biurze Poselskim na ulicy Świętego Antoniego 28. Dziś wciąż mamy zbyt małą wiedzę na temat szczegółów, które wiążą się z wprowadzeniem tegoż projektu uchwały. Jeżeli zostanie on wprowadzony, cały czas pozostaje pytanie, na co będą spożytkowane pieniądze, które będą wpływały za parkowanie w centrum miasta. Myślę, że mieszkańcy miasta by dużo bardziej optymistycznie spojrzeli na parkowanie, na opłaty za parkowanie, gdyby na przykład usłyszały deklarację ze strony prezydenta, że te pieniądze posłużą w celu wyremontowania dziurawych tomaszowskich chodników. Kolejne pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi i też mamy nadzieję, że najbliższa środowa sesja tej odpowiedzi udzieli, to co z firmą, która będzie tym się zajmowała. Przyznam osobiście, że widziałbym inną możliwość niż ogłaszanie przetargu i Danie zarobić firmie, której tak de facto nie znamy, bo przetarg rządzi się swoimi prawami z ustawy o zamówieniach publicznych i dzisiaj wiemy, że może taki przetarg wygrać firma ze Szczecina. Pytanie, co z tego będzie miał Tomaszów. Gdyby tym zadaniem zajmowała się tomaszowska firma, która zatrudnia mieszkańców Tomaszowa, to korzyści z tego płynące byłyby zwielokrotnione. Mam nadzieję, jestem przekonany, że argumenty, w które zostali uzbrojeni radni po dzisiejszym spotkaniu, posłużą im do tego, aby dogłębnie poznać stanowisko prezydenta, stanowisko władz miasta co do zapisów tego projektu i pozwolą na to, aby ten projekt, jeżeli w ogóle wejdzie w życie, będzie jak najmniej szkodliwy dla mieszkańców miasta. Tomaszów Mazowiecki nadal zbyt mało osób odwiedza z zewnątrz, w każdym razie mniej niż byśmy sobie tego życzyli. W związku z tym wszelkie koszty opłat za parkowanie w centrum miasta spadną na mieszkańców miasta. Tomaszowian po prostu na to nie stać. Jednocześnie zapraszam Państwa, korzystając z okazji, do obejrzenia wystawy. Nie tak dawno podsumowaliśmy konkurs poświęcony 150. rocznicy Powstania Styczniowego. Przypomnę tylko, że laureaci wyruszą w podróż do Brukseli, ale pracę laureatów można podziwiać w Biurze Poselskim. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam na wystawę, która już jest otwarta.
Nad wprowadzeniem stref płatnego parkowania oraz opłatami radni miejscy pochylą się na najbliższej sesji.